Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie z Warhammer Total War. Nie jest to początek oczywiście nowej serii, ponieważ jak zapowiadałem już wcześniej, raczej serii z Warhammera w tym roku spodziewać się nie powinniście. Jednakże jako że pojawiło się nowe FLC, które już w sumie było dostępne od jakiegoś czasu, tylko że tylko dla tych, którzy kupili gazetkę White Dwarf bodajże, magazyn White Dwarf, to postanowiłem zrobić taką małą pokazówkę tego FLC, tak żeby ktoś, kto może ma Warhammera i jeszcze jakąkolwiek nadzieję dla tej gry posiada, to może byłby zainteresowany, a może nie wiem, przegapił informację o tym, że nowe FLC wyszło. Dodatek wyszedł wczoraj, czyli 19 stycznia, znaczy wyszedł dla wszystkich, którzy mają Warhammera. A dla tych, którzy kupili gazetkę White Dwarf, był dostępny od chyba października czy początku listopada, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie nowe DLC, nie DLC, FreeLC dodaje nowego legendarnego lorda dla krasnoludów. Dla tej podstawowej frakcji krasnoludów, nie dla klanu Angrund, tylko dla zwykłych krasnoludów. Jest to trzeci legendarny lord dla tej nacji i jest to Grombrindal, biały krasnolud. Przyznam, że jako że w uniwersum Warhammera nie jestem obeznana specjalnie, to o tym typie pierwszy raz słyszę. Jednakże jak tutaj się dowiedziałem z opisu, jest on przechujem. W każdym razie, no zobaczymy, jak będzie się nim grało. Taki krótki, jednoodcinkowy materiał z niego zrobię. Jakie mamy bonusy przy nim? Szansa na uniknięcie walki na podziemnej drodze plus 40%. No, bardziej by mi się przydało bonus do przechwycenia jeszcze większy, ale też może być. Zasięg wsparcia plus 30% dla armii Grombrindala, ok. Może przywołać siłę bogów przodków. Nie wiem, o co z tym ostatnim chodzi, ale niech będzie. Jednostki początkowe to są żelazne smoki, górnicy z ładunkami wybuchowymi i żyrokopter. Ok. Takie specjalistyczne trochę jednostki, ale może być interesująco. Zagram sobie na wysokim tutaj. Wszystko niech będzie tak jak jest. Rozpocznijmy kampanię. No i to minę, ponieważ to jest to samo, co mieliśmy już wcześniej. Widzieliśmy przy kampanii krasnoludów, tak więc nie ma sensu znowu tego pokazywać.
Chwała ci, Grombrindalu! Obroniłeś Karaz Akarak przed zielonoskórymi potworami i rozbiłeś ich tchórzliwą hordę.
Wiele jednak pozostało do zrobienia. Krwawe włócznie kontrolują góry na wschodzie, wznosząc swoje chałupy pośród naszych świętych filarów. Splugawili nasze ziemię. Niczym bohater ze starożytnych podań. Musisz je wyzwolić. Na południu żyją znacznie groźniejsze urki i grobi, zawsze gotowe do ataku, a być może nawet czarne gobliny. Na szczęście inni krasnoludzcy lordowie chętnie połączą siły z legendarnym sojusznikiem we wspólnym celu. Krasnoludy wkroczą w erę dobrobytu, którą obwieści zew bojowy Grombrindala, białego krasnoluda.
Okej. No oczywiście to jest pierwsza ta uraza tutaj, niech tam będzie. No i mamy naszego Grombrindala. No, on jest tak waleczny, że pięściami dokopie orkom. No, ma topór na plecach, pewnie go użyje. Ale cóż, to tak, tutaj bym sobie od razu rozwinęła kopalnię i oczywiście koszary. A naszą armię wyślijmy od razu na tych tutaj. Oni się cofną, przyjmą walkę. Świetnie, dzięki temu mogę wam od razu pokazać, jak Grombrindal radzi się w walce. I cóż, save i do boju od razu, bez czekania. Okej. Już tyle razy toczyłam bitwę w tym miejscu, że to się robi serio nudne, <laughs> mimo że w dużych odstępach czasu zrobiłam. Dobra. Tutaj nasze jednostki rozstawimy. To są jednostki standardowe, tak więc ja ich chcę pokazywać. Tutaj naszych tych typków. Miotacz ognia tutaj. O, strzelców powinnam z przodu jeszcze. Wy się cofnijcie. Strzelcy tutaj. Ok. I nasze żyrokoptery gdzieś tutaj niech będą. No i przyjrzyjmy się samemu Grombrindalowi. No, typ wiecznie wkurwiony najwyraźniej. Aha. Ej, nie no, serio. Nie no. Ogólnie wyglądowo jest ok, ale nie podoba mi się, że dali mu wieczny wkurw na twarzy.
No nie. Serio. <laughs> Dziwnie to wygląda. Dobra, mniejsza o to. Może to jest uwarunkowane tym, jaką jest postacią, chociaż to kurde, z taką miną to jednak trudno, nie wiem, choćby pić piwo, a u krasnoludów to ważne chyba dosyć. Tak mi się wydaje, chociaż nie, ja się nie znam tak naprawdę na znaczy, trochę znam zwyczaje krasnoludzkie, chociaż nie pochwalam ich. Więc sobie może dobrze, że im może chlać. Nie wiem. Ale trochę łamie zwyczaje krasnoludzkie. Buntownik. Podoba mi się. Dobra. Ci się standardowo to wycofali, nasza armia dociera na miejsce, tak więc zaraz zaczniemy się bić. O, i właśnie tutaj Grombrindal nie czuje strachu. Wzmocnienia 33 sekundy, ten oddział i wpływa na sojuszników zasięgu, obejmuje całą mapę, nice. I daje efekt niezłomny. Okej, czyli jak zaczyna się łamać armia, to możemy to rzucić i mamy dodatkowe <laughs> wytrzymałość do armii przez pół minuty, to sporo dosyć, dobra. Okej, umiejka fajna. Jeśli chodzi o umiejętności, to tutaj nie będę analizowała, znaczy o statystyki, to nie będę ich analizowała, ponieważ to raczej jest ważniejsze dla osób, które grają na multiplayerze, więc myślę, że też osoby, które grają na multiplayerze, więcej ode mnie będą w stanie powiedzieć. No tak więc nie wiem, z tym raczej na fora się udajcie, bo ja po prostu nie jestem zorientowana w tym, jak działa Warhammer na multi, ponieważ grałem bardzo mało dotąd i po prostu nie. Dobra, idą. Strzelać tych. Te już niech podlecą. Obrzucić. A, dobra, trochę nie trafiłem. Jeszcze raz. Okej. Wy tu. Tutaj. Ty zajmij się nim. Możecie ostrzeliwać tych tu. Albo w sumie zajmijcie się gobami. Wyrzucać tutaj.
<laughs> Nice. Wybuchło wszystko. No i teraz możecie się udać na flankę, chyba że jeszcze coś rzucacie. Nie specjalnie. Dobra, tutaj już. Nimi się zajmijcie. Tutaj rozbici. Idealnie. Dobra, wy tutaj oflankować ich. Generaszak już pada. Ci jeszcze się trzymają, idealnie. Uderzyć tu, wy możecie ich ostrzelać. Ich przywódca padł. Dobrze. No rzućcie tą pojedynczą bombą, nice, okej. W końcu. Atakować. O i rozbici tym samym. Jeszcze tych. Dobić. Koniec. O, tutaj gonitwa nie ma za bardzo sensu, choć mogę ich pogonić. Tymi tak naprawdę zaatakujcie wręcz. Tam troszkę zmniejszymy ich siły przed następną bitwą. Tymi teraz. Choć oni zwieją chyba. Dorwać ich! A tam paru padnie, a zawrócili. Okej. Miło jak wrogowie idą mi na rękę i dają się wybić do nogi. To jest naprawdę miłe z ich strony. Dobra, ci już pozwiewają raczej. Ta. Dobra, koniec. No i 96 utraconych tutaj. Wytraciłem tych krasnoludzkich wojowników. Oni przyjęli na siebie uderzenie chyba dwóch oddziałów. Czy trzech? Nie, dwa chyba uderzały tam. Nie pamiętam. Chwila. Chyba ten oddział i ten. Podejrzewam. To jeden silny oddział, no i drugi taki no słabszy, ale sama liczebność tutaj da we znaki się. Okej. Strać. Papa. Mhm. O, korona dowodzenia. Co mi to daje? A, okej. Okay. Nie no, nice. Teraz już w ogóle by się zrobił on koksem nagle. Nie to. Tutaj. Inspirująca obecność to...
Jakie on ma dalej umiejętności? Standardowe. Tutaj ma tylko specjalne od poziomu 10. Dobra. To tutaj rozwinę chyba. Niech będzie to. Tutaj dostałem teraz koronę dowodzenia. Tak więc <laughs> mogę sobie wzmocnić najpierw na 33 sekundy, a potem jeszcze na 25 sekund. Wow. Okej. Podoba mi się. Werbuję jednostki i chyba skończę turę, tylko tutaj jeszcze oczywiście technologię, to mogę rozwinąć ład publiczny, why not? Dyplomacja. Z wami. Sojusz obronny. Przyjęto idealnie. Zubar, pakt o nieagresji. Good. No i chyba tyle na razie, jeśli chodzi o dyplomację. Chyba że z wami jeszcze nie da rady. Imperium już pakt o nieagresji. Good. Dobra, no to koniec tury. Mam nadzieję, że dam radę dotrzeć w tym odcinku w tym filmie właściwie, bo to nie jest odcinek, tylko to jest materiał o Grombrindarze. Mam nadzieję, że zdążę dotrzeć do tego wydarzenia związanego z przodkiem. Byłoby fajnie to też pokazać, bo nie wiem, o co chodzi. Tutaj oczywiście i zmierzymy. Dziękuję. Łupy marne. A, zajmij. Regiment dostępny, świetnie. Dobra.
Panie, twoi dawi zajmują się odbudową zdobytego miasta. Wiele uraz czeka na pomstę. Perfidni ludzie i krwiożercze
Spadaj. O, cele rozdziału przydzielono. Początek rozliczenia. Karak Angor, dobra, dobra, dobra. A, to jest ten zwykły quest. Niech będzie. Tutaj tempo uzupełnienia strat większe. I dostaliśmy zadanie zasadzka przy grzmiących wodospadach. A, dobra, to jest ten standardowy quest, który... Nie. Dobra, jego mi się nie chce robić raczej. Mam nadzieję, że zrobienie tego questa nie jest wymagane tego wydarzenia z przodkiem związanego. Rozwój. Tutaj jeszcze mogę sobie pozwolić na troszkę ziomków. Tutaj za turę koszary, dobra. Koniec tury. Ci są w rozsypce. Bardzo mnie to cieszy.
A, tutaj to do mnie. Gryz was pies. Plądrowanie. Wraza. Serio mamy ich niszczyć teraz. O! Żyjący przodek, świetnie. Biały krasnolud jest tak w sędziwym wieku i posiada tak wielką sławę, że według opowieści przechadzał się wraz z samymi bogami przodków. Biały krasnolud nie zaprzecza tym pogłoskom, nikt też nie śmie ich podważać. Kto tego zwątpi, słowo Grombrindala lub nazwie kłamliwym, z pewnością źle skończy. Okej. Krewniak Grimgira. Okej. Atak zwarcia plus 10 do oddziałów piechoty walczącej w zwarciu, obrona zwarcia plus 10, zmniejszenie czasu przeładowania plus 10%, okej. Luby Walai. Wszystko 25 tur będzie trwało, okej. Rezerwa mocy wiatrów magii wroga minus 15. Tempo uzupełnienia strat plus 20, ład publiczny plus 10, zmniejszenie spaczenia wampirzego i chaosu. To mi się podoba. Uczeń Grungniego. Tempo bany plus 20, utrzymanie minus 20%. Koszt budowy minus 10 dla wszystkich budynków, koszt werbunków minus 10. Biały krasnolud. Atak zwarciu, obrona. Okej, czyli rozumiem, że to będzie coś takiego, jak było w przypadku choćby Zwierzoludzi, gdzie mieliśmy po prostu tam fazę księżyca, no i też mieliśmy taki wybór z bonusami, tam jeszcze z debuffami, tutaj są same bonusy, tam mieliśmy też debuffy. One chyba tam było częściej, bo co 4 tury? 4 albo 5 tur, bardzo szybko w każdym razie. Zaś tutaj mamy to, z tego co widzę, co 25 tur aż, tak więc i możemy to zmniejszyć umiejką. Tak więc trochę co innego. Dobra, weźmiemy sobie oczywiście uzupełnienie strat lub Walai, tak myślę. I ład publiczny i tak dalej, tak więc to mi się przyda teraz. Bierzemy. Okej, no to uderzamy dalej. A czym wyjdziecie na mnie? 4 oddziały. O, no dobra. To tak, wy uderzcie tutaj. Zdobyć.
I'll see it done. How can I help?
O, dalej uzupełnianie, choć teraz mam ten bonus, więc niekoniecznie. Zew białego krasnoluda.
O, to się przyda. Dobrze. Tutaj rozwijamy też rozwój. Good. I czy co? Czy w tej chwili zwerbuję kolejną armię, czy nie? Ile kosztuje mi utrzymanie generała? 250. Weźmiemy go sobie. Zacznie werbować tutaj drugą armię mniejszą do ochrony tej granicy. Tych rozbijemy. Tutaj trzeba jeszcze to zdobyć. Ok. Następna tura. A, jeszcze zarządzenie. No to standardowo to. Ok. Dostęp wojskowy. Mogę się zgodzić za sojusz obronnym. Dzięki. Dogadaliśmy się. Ci dali nogę. Ci chyba nie dadzą nogi. Ała. Dobra. Technologia, świetnie. Dyplomacja teraz. I nasza armia. Przydałoby się tu dodać, a tu nie ma żadnej armii, więc mogę iść na północ też w sumie. Tutaj jakieś siły nas czekają. No niewielkie w sumie. O, pa, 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 pa. Czy ja chcę iść na północ? To jest pytanie. Aha, nie wiem. Nie zastanawiałem się w ogóle nad strategią tej kampanii, ponieważ raczej zamierzam ją dosyć szybko zakończyć. No dobra. Raczej ci nam nie zagrożą. Tutaj jest garstka jednostek. Co prawda tu nie mam armii obecnie. A nie, już mam. Okej, w porządku. Myślałem, że musi się uzupełnić tutaj garnizon, a najwidoczniej nie. Albo to zmienili, albo ja źle pamiętałem w tym wypadku. Dobra. No to ci sobie tu idą, my zajmiemy to. Dobra, koniec tury. Tam na północ nie ma co się pchać, ponieważ tam zaraz pewnie Zuwbar zajmie. Albo ci się wrócą. Też opcja. Plądrowanie, uraza, a idź stąd. Już mam 5 uraz, jejku. Trzeba to szybko zlikwidować. Zajmijmy to.
Dobrze. O, znowu chata drwala. Ta? Albo to? Chwila. Za ile tu będzie kolejny punkt? Za 20. Dobra, to jednak standardowo pola. Dobrze. Tutaj minus 2 zadowolenie. Tutaj plus 6 obecnie. O, co tu jest? Nagły atak. Właśnie, tutaj tak się kończy to drzewko, a normalnie by się nie kończyło. Oho. Plus tego nie ma. Dobra. Niech będzie. W takim razie dyscyplina lepsza. Tutaj idzie 7 oddziałów, tutaj mam też 7, plus garnizony. Okej, w porządku, moje tereny są zabezpieczone obecnie. O, na żelazną skałę będę mogła iść. Tutaj Warn tak pozwala sobie łazić po terytorium, mimo posiadania dwóch armii. Dziwne. Konfederacja. Ouch. O, źle. <laughs> To zostało zburzone do gołej ziemi. W porządku. No to nasze oddziały tutaj chyba nie do granicy podejdą. A, dobra. Źle zrobiłem. To w sumie mogę to nadrobić forsownym marszem. Ta armia i tak mi nie zagrozi. Obecnie. To ile? Minus 6. Minus 1. Koniec tury. Zdobędziemy to i prawdopodobnie zakończymy ten materiał. Będzie on dosyć krótki, wiem o tym, ale po prostu ja już nie mam za bardzo to pokazywać. Pokazałem, jak wygląda nowy legendarny lord, jakie ma umiejętności i tak dalej. I w sumie tyle na chwilę obecną. Plądrowanie. Spadać. A tutaj to. <clears throat> No i co, z wami może sojusz?
Aye, let's hear what you have to say.
O, nice.
We'll hear it before Oathgold.
Zapłata. Okej. Barak Varr, tutaj też militarnego nie zrobimy. Z wami chciałabym pakunie agresji. Przyjęto, świetnie. Na razie tyle. Atakować tu.
I czarna grań została do zajęcia, ale chyba tej prowincji już, znaczy tej osady nie będę już zajmowała teraz. Myślę przynajmniej, dobra, tu rozwój dalej. Trudno nadwyżki 3, świetnie. Tutaj mam nadwyżkę, to filary Grungniego przydałoby się rozwinąć, choć... Dobra, może Górski Korm najpierw, bo tutaj zawsze garnizon sobie robię na wypadek ataku od północy. O, tu pan Głębin, pan Toporów, taktyk. Może coś ciekawszego jeszcze jest. Bomba błyskowa. O, no to może być chyba. To pójdziemy w to. Choć, <laughs> mówię tak, pójdziemy w to, a nie dojdę w tym materiale do tak wysokiego poziomu, tak więc to w sumie nie ma sensu, co wydaje punkty. Ale jakoś takie z przyzwyczajenia mam. Dobra, pan Toporów. Tutaj się rozwijamy, świetnie. I koniec tury, tak myślę. Tak, koniec tury. I to będzie już chyba prawdopodobnie ostatnia tura, teraz już nie widzę sensu dalej grania. Frakcję wam zaprezentowałem, tak więc zaraz zakończymy materiał. Znaczy frakcję legendarnego lorda.
Prestiż rośnie wraz z wieściami o kolejnych.
Dobra. Frakcja zniszczona wyrwi zęby. Plądrowano w srebrnej drodze, aż wstyd patrzeć. Twój bliski sojusznik, wpływowy Dawid, zasiadający w radach kilku gildii, zhańbił swój ród tchórzliwym zachowaniem. Powinien złożyć przysięgę zabójcy i udać się na wygadanie, ale stracimy jego wpływy. Wymuś złożenie przysięgi, minus 10 do stosunków dyplomatycznych w relacji z Karak Kadrin. A spadaj. Z Karak Hirm, przepraszam. Dobrze. No to co? W takim razie myślę, że chwilowo tyle na ten materiał. Zaprezentowałem wam legendarnego lorda. Jeśli chodzi o takie moje szybkie zdanie o tym legendarnym lordzie, no to okej. Jest darmowy, ale szkoda, że nie jest jako osobna frakcja jednak, ponieważ no, dla orków dostaliśmy darmowego tutaj przywódcę mający własną nową frakcję. Tutaj chodzi mi o przywódcę krwawych rąk, krwawych ręce. Zaś w przypadku Grombrindala nie dostaliśmy nowej frakcji, a też niestety dalej tutaj mamy w W obrębie Karak Kadrin ciągle mamy Ungrima, który no, powinien startować w Karak Kagrin. A ja to wcześniej przed chwilą nazwałem Karak Kadrin, Karak Karasakarak, a chodziło mi tutaj o Karasakarak, zaś Ungrim powinien być w Karak Kadrin, tutaj startować, zaś ciągle nie startuje. Co jest dla mnie dziwne, że mimo że Creative Assembly jednak zdecydowało się porozdzielać i porobić więcej frakcji, to dalej nie oddzieliło tutaj Ungrima od krasnoludów zwykłych. Nie wiem, może też wyjdzie w patchu, niestety na razie tutaj Ungrim ciągle jest w obrębie krasnoludów, co dla mnie minusem, jak i to, że skoro Ungrim jest w obrębie krasnoludów, to Grombrindal nie ma własnej frakcji. Też ten, jak tutaj mimika wyrażająca wieczny wkurw, tak troszkę dziwnie wygląda. <laughs> Zaś jeśli chodzi o same umiejętności postaci, no to ciekawe. Podoba mi się, znaczy nie miałem okazji wykorzystać tego, że może on dawać niezłomność całej armii na pół minuty aż. Oraz więc to się wydaje ciekawe, aczkolwiek no nie miałem możliwości przetestować dłużej. Zaś jeśli chodzi o te umiejki, tutaj jeśli chodzi o no te przyzwanie przodków, no to okej, taki przydatny bonus dosyć. Nie wiem, jak on by się sprawdzał na dłuższą metę, ponieważ no tylko raz miałem wybór teraz. Jednakże ogólnie wydaje mi się no fajnym urozmaiceniem kampanii. Może być. No to tyle. <laughs> Jeśli ktokolwiek z Was jeszcze jakoś interesuje się Warhammerem, próbuje w niego grać, to może wypróbować tego legendarnego lorda. Tak myślę, aczkolwiek ja już raczej kampanii dalej tutaj prowadzić nie będę, ponieważ niestety Warhammer sam w sobie jest dla mnie złą grą i nie mam ochoty <laughs> grać więcej niż do takiej właśnie prezentacji. No i dobra, w takim razie to kończę materiał, mam nadzieję, że się Wam on podobał. No i zapraszam Was do kolejnych filmów, niekoniecznie z Warhammera, ale przede wszystkim z innych projektów. Obecnie jest seria z Farage'a. Dzisiaj prawdopodobnie Wam się zacznę uploadować filmy z Shoguna 2, kooperacja z Daszkinem. Oprócz tego Assassin's Creed, tak więc zapraszam do zapoznania się z tymi wszystkimi seriami oraz również ze starszymi projektami. No i co? Tyle. Dzięki za uwagę, do zobaczenia w kolejnych filmach. Bye bye!